Cześć, nawet nie planowałem, że ten film pojawi się w serii Basic, ale gdy go skończyłem nagrywać, to uznałem, że w sumie fajnie, żeby pojawił się w serii Basic, bo jest szybki i konkretny, a jakby nie patrzeć, to zdjęcia czarno-białe czy kolorowe to też jakby podstawy fotografii, trzeba wiedzieć, kiedy robić zdjęcia czarno-białe, a kiedy nie. To nie jest dzieło przypadku, tylko powinniśmy mieć to z reguły w głowie, kiedy takie zdjęcie ma być pozbawione koloru albo nasycone kolorami, kolorami, bla, kolorami. Więc przejdźmy do tematu Basica, czyli tego, że dzisiaj będziemy mówić właśnie o tym będziemy mówić. Chciałem sobie dzisiaj porozmawiać z wami, porozmawiać to śmiesznie brzmi, ale mam nadzieję, że odezwiecie się w komentarzach albo na Instagramie, żeby powiedzieć, czy zgadzacie się ze mną, czy się nie zgadzacie. A więc dzisiaj chciałem z wami porozmawiać o zdjęciach czarno-białych. Kiedy robić zdjęcia czarno-białe, kiedy nie robić zdjęć czarno-białych, jak to z tymi kolorami jest. To jest temat w ogóle szalenie ważny. Dla mnie, no, chyba nie istnieje fotograf, który nie lubi robić zdjęć czarno-białych. Ja osobiście uwielbiam, ale chciałem wam powiedzieć o tym, że to nie jest taka loteria, że to jest uwarunkowane pewnymi rzeczami i ja bym chciał wam te rzeczy dzisiaj wymienić, pokazać parę przykładów, dlaczego robię zdjęcia czarno-białe, kiedy robię zdjęcia czarno-białe, kiedy one są lepsze, a kiedy są gorsze. Powiedziałem takie słowo, że zdjęcia czarno-białe to nie jest loteria, no bo odnieśmy to do przykładu reportażu ślubnego, na których często i dużo i intensywnie bywam. No to nie jest tak, że robię, zrobiłem powiedzmy selekcję, mamy tam sto czterdzieści zdjęć wybranych, tych głównych, e, obrabiam sobie je i patrzę, mówię, o kurczę, hmm, tu jest kolorowo, dawno nie było nic czarno-białego, a dodam sobie tutaj czarno-białe, albo losowo zaznaczam, a to no to nie wiem, powiedzmy, że co trzecie zdjęcie będzie czarno-białe. To absolutnie tak nie działa. Bardzo często mam tak, że już na etapie robienia zdjęcia, zrobienia zdjęcia, widzenia go na wizjerze aparatu, wiem, że to zdjęcie będzie czarno-białe, że na pewno obrobię je w czerni i bieli. To nie jest oczywiście tak kolorowo, że nie jest tak kolorowo, że wiem, kiedy jest zdjęcie czarno-białe, ale powiedziałem teraz mądrze. To nie jest tak, że zawsze wiem o każdym zdjęciu, ale są takie zdjęcia, gdzie wiem. W reportażu jest mi z tym może troszkę trudniej, w przypadku zdjęć portretowych, jeżeli mam jakąś wizję w miarę sesji, bardzo dobrze wiem wtedy, że czy będę chciał kolor, czy nie. No, zobaczcie na przykład w przypadku tej sesji, sesji z Polą, którą wam już pokazywałem, inspirowaną teledyskiem Billie Eilish, zresztą o inspiracjach film też był, możecie sobie zerknąć, bo tam o tym wspominam, jak to się, skąd się ta sesja wzięła. No to zobaczcie na te zdjęcia e, kolorowe oczywiście, bo w oryginale są one kolorowe. Musicie przyznać sami, że patrząc na to zdjęcie, no to po pierwsze ta krew, po drugie tło, które zakupowałem specjalnie na potrzeby sesji, po trzecie ta biała koszula, no ta seria w czerni i bieli nie miałaby takiego wydźwięku. Zresztą zobaczcie teraz, jeżeli ja wam zamieniam te zdjęcia na czarno-białe, No to nie jest już tak fajnie, prawda? Wygląda to tak troszeczkę, no jakoś coś, coś, coś tego pozbawione jest. Są też oczywiście zdjęcia, które wyglądają zarówno dobrze w czerni i bieli, jak i zdjęcia w kolorze. I nie ukrywam, że mam takie momenty, że się zastanawiam, czy może kolor, czy może czerni i biel. Znowu mam tutaj pole dla Was. No trudno, jakoś tak często współpracujemy, tak wychodzi. Więc zobaczcie, jeżeli tutaj mamy zdjęcie, które jest kolorowe, i tutaj mamy zdjęcie, które jest czarno-białe. To jest oczywiście nie identyczne zdjęcie, ale jest podobny moment. Zostawiłem sobie te zdjęcia specjalnie dwa. No i jak dla mnie jest zarówno fajne w kolorze, jak i w czerni bieli, więc no czasem ciężko jest się zdecydować. Wracając jeszcze do tematu reportażu ślubnego, to jest tam takich kilka momentów, które nie wyobrażam sobie absolutnie mieć w czerni bieli. Tutaj mam na myśli zdjęcie bukietu albo portret pani młodej, gdzie obficie wylewają nam się z kadru kolory, więc no dawanie takiego zdjęcia czarno-białego byłoby dla mnie faux pas. Są też momenty z kolei w reportażu ślubnym, które aż się proszą o to, żeby ta czerń i biel na zdjęciu była. No. Trzeba przyznać, że reportaż ślubny to jest z reguły praca w dość trudnym oświetleniu, więc tych zdjęć czarno-białych, tymi zdjęciami czarno-białymi często się ratujemy, dlatego że no, są po prostu do, kolorystycznie nie do wygrania te zdjęcia, więc to jest też prawda. Dla mnie jest kilka czynników, które powoduje, że zdjęcia są czarno-białe albo kolorowe. No to pierwszym takim punktem jest dla mnie światło, czyli to, co się zadziało na zdjęciu. W przypadku, tak jak Wam powiedziałem przed chwilą, pracujemy na reportażach ślubnych, gdzie jest światło trudne, więc czasem nie jestem do... nie dam rady uratować zdjęcia kolorystycznie. Tak, to jest też powód, dla którego zdjęcia są czarno-białe. Czasem światło na kontrze, z lampy błyskowej lub ze światła naturalnego, świetnie jakoś dla mnie przynajmniej gra, żeby zrobić to zdjęcie ostatecznie w czerni i bieli. Gdy na przykład fotografujemy w takiej złotej godzinie, którą przecież wszyscy fotografowie kochają, no to nie wyobrażam sobie w takim momencie zdjęcia w tym stylu, które Wam teraz pokazuję, na przykład w czerni bieli. No, kompletnie, kompletnie dla mnie by to nie grało i takich przypadków jest, jest sporo według mnie. Drugi element, który powoduje, że decyduję się na zdjęcie czarno-białe, jest to, że coś w tle nam rozprasza uwagę. To może być czerwona sukienka, to może być jakiś intensywniejszy kolor, nie mówię tylko o sukienkach, może być to cokolwiek, co ma intensywny kolor. To, to może być jakaś fioletowa ściana, różowa, jakaś bardzo, która jaskrawa. Wszystko, co nam odciąga uwagę od pierwszego planu, a my byśmy bardzo chcieli ten pierwszy plan wyeksponować, no to wtedy ja zawsze decyduję się na zdjęcie czarno-białe. Czasem być może chcemy właśnie wyeksponować ten drugi plan, nie pierwszy, i znowu na tym pierwszym planie coś nam rozprasza uwagę, więc znowu w takim przypadku działa to identycznie jak w tym, kiedy chcemy wyodrębnić pierwszy plan. Tak samo dla mnie, jeżeli coś odciąga moją uwagę, czerni biel. Kolejnym elementem są dla mnie emocje. Dla mnie czerni biel fantastycznie podkreśla emocje. Bardzo lubię, kiedy na moich zdjęciach są starsze osoby, Automatycznie, nie wiem, jakoś w Lightroomie ten preset czarno-biały mi się włącza, nic na to nie poradzę. Jakoś podkreślenie ich faktur twarzy, podkreślenie ich wieku. No, czarn, czerni biel fantastycznie to wydobywa. Fantastycznie wydobywa emocje. To nie jest oczywiście tak, że tylko starsi ludzie będą w czerni i bieli, młodzi też, ale kiedy jakby w przypadku znowu no, tego reportażu ślubnego, bo ja się głównie tym zajmuję, no to jednak tamtych emocji jest mnóstwo, więc tych czarn- zdjęć czarno-białych też troszeczkę powstaje. A więc to był Basic o zdjęciach czarno-białych. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zostawcie łapy w górę, zostawcie jakieś komentarze, zasubskrybujcie kanał. Jeżeli macie pomysły na to, co Wam jeszcze wyjaśnić w tej szybkiej i przyjemnej wersji Basic, no to możecie do mnie pisać na Instagramie, możecie zostawić taki temat w komentarzu, ja się chętnie tym zajmę. Mam nadzieję, że ten temat zdjęć czarno-białych troszeczkę Wam pokoloryzowałem, rozjaśniłem, odsaturyzowałem. Może tak. Trzymajcie się ciepło, widzimy się niebawem. Papa, hej, hej, hej!